Energy.
Energia.
Free energy.
Wolna energia.
This is gonna be so outrageous because you've been living, you've been addicted to positive, negative energy, pulling it in in different ratios.
To będzie szokujące, ponieważ żyliście, ponieważ byliście uzależnieni od energii pozytywnej i negatywnej, przyciągając ją w różnych proporcjach.
Sometimes you got like sixty-two percent negative, not bad negative, just negative, you know, sixty-two percent negative over here, and the other part is positive, and the ratios shift back and forth all the time, but this is constant, uh, inflow and outflow of activated energy.
Czasami miewaliście jakieś sześćdziesiąt dwa procent energii negatywnej, nie w sensie złej, po prostu negatywnej. Rozumiecie, sześćdziesiąt dwa procent energii negatywnej, a resztę pozytywnej, a proporcje zmieniały się przez cały czas, odzwierciedlając stały przepływ i odpływ aktywowanej energii.
Activated meaning it's put into a bias of positive or negative.
Aktywowanej znaczy spolaryzowanej pozytywnie i negatywnie.
We don't need to do that.
Nie musimy tego robić.
And it's so outrageous because nobody's ever done that on Earth before.
Co jest szokujące, gdyż nikt nigdy wcześniej tego nie dokonał na Ziemi.
Nobody's ever done that.
Nikt nigdy tego nie dokonał.
It's gonna feel strange because there is no power to this free energy.
Będzie się to odczuwać dziwnie, ponieważ wolna energia nie dysponuje mocą.
It's the free energy is all around.
Wolna energia jest wszędzie dookoła.
I mean, it's, it's this incredible, some people call it the, uh, what is it called?
Chcę powiedzieć, że to jest niesamowite. Niektórzy nazywają to, jak to się nazywa?
The, uh, field, uh, the source field or things like that.
Polem, pierwotnym polem źródła energii, czy jakoś tak.
It's just energy that sits there waiting to be activated.
To po prostu energia, która czeka, by ją aktywować. Ale nikt nigdy nie powiedział, dlaczego musimy ją aktywować.
Nobody ever said, why do we have to activate it? Let's just allow it.
Po prostu na nią przyzwólmy.
We'll get into the implications later, but I want you now to go back into a merabh and just begin to sense it.
Konsekwencjami zajmiemy się później, ale teraz chcę, żebyśmy powrócili do Meraby i po prostu zaczęli odczuwać tę energię.
And again, your, your mind's gonna say, I don't feel anything, 'cause it's used to feeling a push or a pull.
I znowu wasz umysł powie, nic nie czuję, ponieważ przywykł odczuwać pchanie i ciągnięcie.
The mind's used to power energy, activated energy, but this is totally different.
Umysł przywykł do energii siły, aktywowanej energii, ale ta energia jest całkowicie inna.
Let's start the music and turn down the lights.
Włączmy muzykę i przygaśmy światła.
This is, um, more than outrageous.
To jest bardziej niż szokujące.
Uh, This is totally outrageous.
To jest absolutnie szokujące, gdy mowa o takich rzeczach jak wolny czas i wolna energia.
Talking about things like free time and free energy. Observe how, how they are very related.
Zauważcie, jak bardzo są ze sobą powiązane.
And we'll go into it later. I don't, don't want to get into too much lecture today, but free energy,
Będziemy mówić o tym później. Dzisiaj nie chcę wygłaszać na ten temat długiego wykładu, ale wolna energia to energia, którą nazywam neutralną energią.
what I used to call neutral energy, it hasn't been activated. Now your body has become dependent on activated, biased energy, positive and negative.
Ona nie była aktywowana, a wasze ciało stało się zależne od aktywowanej, spolaryzowanej energii pozytywnej i negatywnej.
That's how it operates. That's how the blood keeps flowing and how all the enzymes working.
W ten sposób ono funkcjonuje. Dzięki temu krew płynie i działają wszystkie enzymy.
They are, they are constantly
Ma miejsce nieustanny przepływ pozytywnej lub negatywnej energii w różnych proporcjach.
in a flow of various ratios of positive or negative energy. But feel for a moment, or sense for a moment now, if the doorways are open
Ale poczujcie teraz przez chwilę, co się będzie działo, gdy w waszym ciele otworzą się drzwi dla wolnej energii.
into your body for free That has not been put into light or dark, positive, negative.
która nie ma w sobie ładunku światła czy ciemności, nie jest pozytywna czy negatywna, po prostu jest.
It just is. It just is.
Po prostu jest.
It doesn't need separation.
Nie potrzebuje rozdzielenia.
We talked about Isis and Adam, the masculine and feminine, the old separation.
Mówiliśmy o Izydzie i Adamie, pierwiastku męskim i żeńskim, starym rozdzieleniu.
We talked about them coming back together.
Mówiliśmy o ich ponownym połączeniu. W jakimś sensie podobnie jest z wolną energią.
In a way, it's kind of like this with free energy. You got positive and negative energy.
Z pozytywną i negatywną energią.
But what if
Ale co się będzie działo, gdy wasze ciało zacznie używać wolnej energii?
your body started to use free energy, unbiased, never, ever separated before?
Niespolaryzowanej, nigdy wcześniej niepodzielonej.
Energy that
Energii, która nie jest rozbita albo rozdzielona.
is not separated, divided, free energy.
Wolna energia.
Energy that has no power to it.
Energia, która nie posługuje się siłą.
I also like to call free energy the forceless energy.
Lubię wolną energię nazywać również bezsiłową energią.
And what happens if the mind has always used
A co się będzie działo z umysłem, który zawsze używał energii dualności, pozytywnej lub negatywnej?
duality energy, positive or minus? What if that's the programming of the mind, that for every thought that goes through it, for every belief that is in it, it has pulled forth old duality energy?
Co się będzie działo z programem umysłu i każdą myślą, która przez niego przebiega? Z każdym przekonaniem, jakie jest w nim zawarte i które przyciągało starą energię dualności.
What if now pure energy
Co się stanie teraz, gdy czysta energia,
that's never been separated or divided, you could say it comes straight from passion of the I am, without division.
która nigdy nie była podzielona? Można powiedzieć, że pochodzi ona wprost z pasji niepodzielnego ja jestem. Co się stanie,
What if that comes into the mind and the thoughts and the beliefs and even your intellect?
gdy ona dostanie się do umysłu, do myśli i przekonań, a nawet do waszego intelektu?
Pure, free energy.
Czysta, wolna energia.
And what if when you wonder about uh, abundance or
I co się stanie, gdy zastanawiać się będziecie nad dostatkiem lub wyżywieniem siebie,
feeding yourself or your physical human energy source, what happens
albo źródłem waszej ludzkiej energii? Co się stanie,
when you get outrageous
gdy postanowicie zrobić coś szokującego i zwyczajnie przyzwolicie,
and you simply allow in free energy? And that's the source of your abundance rather than old power energy.
żeby wpłynęła wolna energia, stając się źródłem waszego dostatku w miejsce starej energii władzy?
To a very large degree, energy has gotten corrupted on the planet.
W bardzo dużym stopniu energia na planecie została skażona.
Corrupted meaning people now associate it with power.
Skażona w sensie takim, że ludzie kojarzą ją z siłą i władzą.
There's no need for power whatsoever.
Nie ma potrzeby władzy.
Energy, power, force, all kind of the same thing.
Energia, władza, siła. Wszystko to oznacza mniej więcej to samo.
What if, what if we, as a group, get really outrageous?
A co jeśli my, jako grupa, staniemy się naprawdę ekstrawaganccy i przekroczymy to?
We transcend that. No power,
Żadnej władzy,
no force, no friction, no resistance.
żadnej siły, żadnego tarcia, żadnego oporu.
What if we open the doors and windows to our very being as humans and allow free energy?
Co jeśli jako ludzie otworzymy drzwi i okna na naszą prawdziwą istotę i pozwolimy na wolną energię?
Can you feel its purity?
Czujecie jej czystość?
Never separated, never divided, never put into opposites.
Nigdy nie była podzielona, nigdy nie miała dwóch przeciwstawnych biegunów.
What happens if that comes in? And
Co się stanie, jeśli ona w was wypłynie?
what happens if you can just breathe it in?
Co się stanie, gdy będziecie ją wdychać?
With no force, of course.
Oczywiście bez wysiłku.
What happens if you can just breathe it in and allow it into your body?
Co się stanie, gdy będziecie ją po prostu wdychać i wpuścicie ją do swojego ciała, pozwolicie jej pozostać w swoim ciele?
Let it, let it be in your body. What happens if it comes into your thoughts and your mind?
Co się stanie, gdy ona wniknie w wasze myśli i wasz umysł?
That's outrageously pure.
Jest szokująco czysta i sprawia, że przy niej inne energie wyglądają przestarzale, ciężko i tak szaro.
And it make the other energies look so old and laborious and gray. So when I ask,
A więc kiedy pytam, dlaczego możecie chcieć zostać na tej planecie, na planecie, która nie jest dla mistrzów,
why would you possibly want to stay on this planet, the, the planet that is not for masters, What we are actually doing is changing the paradigm, changing everything.
To tym, co właściwie robimy, jest zmiana paradygmatu, zmiana wszystkiego.
We're not staying in time.
Nie pozostajemy w czasie, nie zostajemy w starej energii.
We're not staying in old energy.
Zmieniamy ją.
We're changing it. In staying on this planet, we're not gonna stay in the same clothes, in the same house, metaphorically speaking.
Pozostając na tej planecie, nie pozostaniemy w tych samych ubraniach, w tych samych domach, mówiąc metaforycznie.
We're gonna change it all.
Wszystko to zmienimy.
We're not gonna keep enduring boredom and frustration.
Nie będziemy kontynuować niekończącej się nudy i frustracji.
We're just gonna change the entire paradigm.
Zmienimy cały paradygmat.
It starts right here,
Wszystko to zaczyna się dokładnie tutaj,
in the midst of the real transhuman.
pośród prawdziwych transludzi.
I have to laugh. I really laugh when I look at everything that's happening with technology, transhumanism,
Chce mi się śmiać i naprawdę się śmieję, kiedy patrzę na wszystko, co się dzieje z technologią, transhumanizmem.
when they think implanting a computer chip into your brain or getting married to a robot or anything like that is advanced.
Kiedy słyszę, że wszczepienie komputerowego chipa do mózgu, bądź poślubienie robota, czy robienie tych podobnych rzeczy uważa się za postęp.
That's not advanced. That's the same old crap, just faster.
To nie jest postęp, to jest to samo stare gówno, tylko szybsze. Dla mnie transhumanizmem jest tym, co my tutaj robimy.
Transhumanism, to me, is what we're doing right here. We're changing the game. We're going into free time.
Zmieniamy reguły gry. Wchodzimy w wolny czas.
And incremental time will still exist.
Narastający czas nadal będzie istniał.
It's the and of being a master.
To i życia mistrza.
It's both. And we're changing energy.
Zmieniamy energię.
Oh, the, the old energy, the, the biased or the separated energy will still be a way of life,
O, stara energia spolaryzowana czy podzielona energia nadal będzie częścią życia. Ale wchodzimy również w wolną energię.
but we're also going into the free energy. And to me, that is the real transhumanism of this planet.
I dla mnie jest to prawdziwy transhumanizm na tej planecie.
While the rest of them play with technology and play really just developing new swords, lighter swords, faster swords, but they're still swords.
Podczas gdy pozostali bawią się technologią i opracowują nowe miecze, lżejsze, szybsze, ale jednak wciąż miecze,
We're going into divine transhumanism.
my wchodzimy w boski transhumanizm.
That's why you're staying.
Dlatego właśnie zostajecie.
That's why you've chosen to be here on the planet.
Dlatego właśnie wybraliście bycie na tej planecie.
That's the potential I talked about before.
To jest ów potencjał, o którym mówiłem wcześniej.
You're leaving behind your legacy.
Pozostawiacie po sobie spuściznę.
Why? Because, well, hell, you're a creator, because you can.
Dlaczego? Ponieważ do licha jesteście twórcą.
Legacy of
Ponieważ możecie spuściznę prawdziwej zmiany, potencjał dla innych, jeśli zechcą to kontynuować,
true change, potential for others if they choose to, they choose to continue With it. Let's take a good deep breath during this day.
Weźmy porządny, głęboki oddech w tym dniu.
Whether you really understand it or feel it right now, what we did today was outrageous.
Być może nie do końca jeszcze rozumiecie, czy czujecie w tej chwili, że to, co zrobiliśmy dzisiaj, było szokujące.
We're gonna keep going with it. Let's take a good deep breath.
Ale będziemy to kontynuować. Weźmy porządny, głęboki oddech.